Rok nam się powoli kończy i poprosiłbym Ciebie o przedstawienie w kilku zdaniach, jaki ten mijający rok był, bo był zupełnie inny niż rok 2021. Na to składa się wiele aspektów, wiele czynników i ekonomicznych, i politycznych, i przyrodniczych, no więc wiele, wiele zawsze jest tych rzeczy, na które staramy się zwracać uwagę. A co powiemy o roku 2022?
22. No tak, ja zawsze mówię, że każdy rok jest inny i każdy rok ma inne kłopoty, inne problemy, ale też inne zalety, no bo to nie jest tak, że mierzymy się tylko z problemami.
No więc,
Jak pamiętasz, zeszły rok dość trudny, bo owoców mieliśmy sporo na rynku, jeszcze problem właśnie, który prawdopodobnie związany był z Brexitem, czyli kłopotem wywiezienia owoców, nie było kierowców, były problemy transportowe, co spowodowało, że cena borówki właśnie w okresie lipca, połowy lipca bardzo mocno się załamała rok temu. No i wielu takich drobniejszych, tak, Wielka Brytania, główny odbiorca, no zablokowana została po prostu ten transport i jakby spowodowało to, że nie było właśnie zakupów eksportowych, czyli tych hurtowych.
no bo główny odbiorca nie wypadł.
Drobniejsi plantatorzy wtedy mieli, no czuli to bardzo mocno na pewno na swojej skórze i zaczęli się zastanawiać, czy dalej się opłaca jednak sadzić borówkę, czy nie. Ja powiem Państwu, że myślę, że warto sadzić. Ja tak trochę sceptycznie powiem na tej zasadzie, że nawet swoim studentom, którzy, jak prowadzę z nimi zajęcia, którzy się mnie pytają, panie doktorze, co posadzić, żeby w przyszłości osiągnąć wynik, to ja mówię, właściwie opłaca się posadzić niemalże wszystko, tylko są dwie cechy. Po pierwsze, trzeba mieć bardzo wysoką jakość owoców i bardzo dużo. <laughs> Jeśli są te dwie cechy spełnione, na pewno przeżyjemy. Oczywiście może nie kupimy zaraz Maybacha za jeden rok naszej pracy, ale na pewno nam wystarczy na poniesienie, zapłacenie wszystkich kosztów pracowniczych i innych, energetycznych i tak dalej.
To już dużo.
Chociaż powiem, że właśnie, że te koszty strasznie wzrosły w tym roku. Jak zresztą Państwo na pewno wiedzą. I jaki był rok? Myślę, że chyba dużo lepszy, aczkolwiek inny jak rok temu. Nie mieliśmy takiej konkurencji z krajami zachodnimi, no bo przymrozki, które całe szczęście nas ominęły w gruncie rzeczy, w większości części krajów, ale na zachodzie Europy były właśnie.
Ale na zachodzie były. Na zachodzie południe i zachód ucierpiał bardzo.
Winnice ucierpiały mocno we Francji i też te plantacje oczywiście i hiszpańskie, i niemieckie, i francuskie i tak dalej trochę ucierpiały, więc ta konkurencja była mniejsza.
Borówki.
Stąd też zapotrzebowanie na polską borówkę było większe. No, samo to, że oczywiście nie było też problemów z eksportem do Wielkiej Brytanii, co od razu odbiło się z sukcesem nawet dla tych drobniejszych plantatorów. Wiadomo, że osoby eksportujące wolą kupować większą no nasz, jeżeli kupować w tonach, a nie w kilogramach. Więc to też z myślą o takich drobniejszych plantatorach, żeby nie zakończyli swojej produkcji na pół hektarze, hektarze dwóch, tylko myśleli o nich rozwijaniu, bo przyszłościowo trzeba patrzeć, za te 5-10 lat może się okazać, że tylko ci więksi plantatorzy albo tacy, którzy są w stanie przynajmniej na jednorazowym zbiorze tego pół tira, czyli te 20, 10-20 ton jednorazowo dostarczyć do eksportera, to tacy będą się liczyli na rynku.
No już przynajmniej te 10 ton to już jest, mówię, dwóch po 10 to mamy 20 i już jest, żeby nie rozdrabniać dostawców do masowego odbiorcy.
Tak. Tak właśnie mówię, więc tu trzeba myśleć, tak, bo tu pozostawienie tylko na rynek lokalny, czy właśnie takie rynki hurtowe, jak mamy w Łodzi, w Warszawie, czy gdzieś indziej, może spowodować, że ta cena za parę lat nie będzie aż tak opłacalna. Zawsze cena eksportowa,
No przynajmniej będą te dołki, no one zawsze były, a więc, ale żeby one były krótkotrwałe, trwały jak najkrócej.
oczywiście. No,
Dlatego szukać wyjścia, żeby to szukać.
ten towar upłynnić, tak, bo polski rynek jest niestety wysycony borówką. My nie jesteśmy w stanie w Polsce raczej deseru, licząc jako deser deserowy, wysprzedać więcej. Produkujemy, myślę, że co najmniej 5-6 razy więcej niż jesteśmy sami w stanie spożyć. Więc to jest tak samo jak w sytuacji jabłek. Mamy dużą, dużą nadprodukcję. Bez eksportu na pewno tego nie sprzedamy. Natomiast wracając do tego roku, ja myślę, że w tym roku nie sprawdziły się takie przepowiednie, które słyszałem na początku, jak niestety zaczęły się te perypetie na Ukrainie, że nie będzie problemu z siłą roboczą, bo będzie napływ właśnie siły roboczej z Ukrainy. Jak wszyscy widzimy, sytuacja była wręcz odwrotna. Są duże problemy i wciąż właśnie tutaj na przykład na gospodarce tej jabłkowej, że nie ma komu zbierać owoców. I to chyba był największy problem w tym roku na plantacjach, że nie było wystarczającej liczby rąk do pracy, ale przez to spadła też trochę jakość owoców, bo jeśli nie zebraliśmy owoców w odpowiednim czasie, to zbieraliśmy go już dojrzałego, a taki owoc trudniej jest z nim handlować, no bo oczywiście jego zdolność ta przechowalnicza, czyli okres, kiedy możemy go sprzedawać przy jego wysokiej jakości jest krótszy. I takie owoce gorzej trafiają na eksport, też eksporterzy nie chcą ich kupować, no bo to jest czas przewyjazdu i tak dalej. Więc ta siła robocza chyba była takim największym problemem. Z plantacjami, z plonowaniem bywało różnie. Są plantacje, które zdecydowanie miały większy, nawet 20-30% plon niż w zeszłym roku, pomimo zeszłorocznych przymrozków, ale są takie, które właśnie odwrotnie miały ten plon zdecydowanie mniejszy, być może kwestią przesilenia się zeszłorocznego i może troszeczkę złego cięcia, zbyt intensywnego albo w jakiś tam sposób. Także sytuacja pod względem plonowania była mniejsza. Ogólnie chyba dość podobna.
Rozumiem, że patrząc na produkcję borówki w naszym kraju, która ciągle wzrasta i wchodzi do sadowników, bo widzę, że wielu sadowników wchodzi w ten segment, czyli zakłada nowe plantacje borówki i nowi już się przyglądają, chcą zakładać. Co możemy sądzić? Bo z jednej strony trudności siły roboczej, z drugiej strony jak cena, czy cena rekompensuje, czy zrekompensowała w tym roku wzrastające Środki do produkcji, cena siły roboczej i co dalej?
Znaczy, no tak, patrząc, porównując rok do roku, to oczywiście ta cena średnia za cały jakby sezon, za kilogram borówki była wyższa zdecydowanie niż rok temu, a to związane było z tym, że w tamtym roku spadki cen były nawet do 6 zł za kilogram i niżej. W tym momencie, kiedy ten eksport do Wielkiej Brytanii był jakby zahamowany, w tym roku zdecydowanie ceny są wyższe, 13, 16, 20 zł nawet za kilogram. Więc patrząc na ceny i koszty, jakie w tym momencie plantatorzy uzyskują, to ceny są zdecydowanie wyższe, porównując do zeszłego roku, bo średnia cena w zeszłym roku najczęściej dla plantacji wynosiła około pomiędzy 10-12 zł za kilogram. W tym roku ta cena jest zdecydowanie wyższa, nawet i mogę powiedzieć około 16 i więcej złotych za kilogram plantatorzy dostawali, licząc oczywiście średnią od tych najwcześniejszych do aktualnego momentu. Natomiast czy to pokrywa koszty? Jeśli zwrócimy uwagę właśnie na wzrost kosztów paliwa, energii, wzrost pracownika, każda godzina kosztuje coraz więcej z roku na rok, wręcz powiedziałbym nawet z miesiąca na miesiąc. Brak siły roboczej też spotęgował, że jednak wymagania pracowników są coraz wyższe. Przyznam się, że opłacalność każdy musi policzyć sam, bo to jest kwestia właśnie planowania, tej ceny, jaką uzyskiwać i tak dalej.
Czyli już organizacja pracy, lepsza organizacja pracy, lepsza jakość.
Natomiast jednak mimo wszystko przypuszczam, że jeśli nie było problemów z siłą roboczą, to jednak ta koniunktura tegoroczna chyba była znacznie lepsza niż jednak rok temu. Dodając oczywiście jeszcze mogę wspomnieć, że jednak pomimo wzrastającej liczby plantacji i oczywiście wzrastającego plonowania i większej tego plonu takiego ogólnokrajowego, jaki mamy, ceny borówki wzrastają razem z kosztami. No, na pewno w tym roku koszty wzrosły znacznie dynamiczniej. Taki specyficzny rok mamy niestety. Ceny wzrosły nie tylko ze względu na jakąś inflację, ale też na to, co mamy za naszymi granicami, co się tam dzieje.
Tak.
Natomiast no, widać ewidentnie, że za wzrostem tych cen wzrasta też właśnie, znaczy wzrostów kosztów, wzrasta też cena za owoce. Więc myślę, że jednak przyszłość tego gatunku jest jeszcze, no może nie świetlista, ale na pewno jeszcze wiele, wiele lat będzie to jedna z bardziej opłacalnych upraw sadowniczych.
No widać to po zainteresowaniu, jak i telefonach, jak i zapytaniach o materiał nasadzeniowy, więc dlatego stąd moje te pytania. Co sądzić, jaka jest najbliższa przyszłość dla tej uprawy, dla tego gatunku? Widać, że to jeszcze rezerwy w tej produkcji są.
Tak, no jeśli będziemy dbali o jakość owoców, a za jakością owoców oczywiście pójdzie ten eksport, no bo jeśli, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy dobrej jakości owoce, to i one znajdą nabywców za granicą, za wtedy oczywiście lepsze pieniążki, no bo mamy jednak przelicznik euro do złotówki. Na pewno ci, którzy wciąż jeszcze teraz sadzą nowe, zakładają nowe plantacje, sadzą te rośliny, mogą liczyć się z tym, że te koszty posadzenia nawet na dogodne życie wystarczy.
Czyli mówimy tylko o dobrej jakości i tylko jakość, jeszcze raz jakość produkcji i dobra organizacja.
Oczywiście. Tak. Tak, zgadza się.
Także dziękuję Państwu za uwagę.